Cześć, jak się macie, tutaj mówi do was Hiczkok VEB, a to jest już pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, która będzie się nazywać Szachownica. Tak, możecie zauważyć tutaj właśnie jedenaście numerków na moim podstawowym składzie. A jak to będzie się działo? Także cały podstawowy skład dałem na ławkę rezerwowych. I teraz zadaniem Czykcinka będzie, no niech będzie Czyka, wstawienie na przykład, yy, na przykład Kurta Zumy na jakiś odpowiedni numerek właśnie, który widzicie na ekranie.
Czyka.
No, no to zaczynaj. Pierwszy zawodnik na którą pozycję idzie?
Na czwartą.
Pierwszy na czwartą, no okej.
I czekaj, ja sobie muszę tu kurwa kartkę wziąć jakąś, bo ja tu się zaraz pogubię. Długopisów potrzebuję.
Najpierw ty mi wybierasz tą jedenastkę, potem ja tobie.
Wiem, ale muszę czymś sobie zaznaczyć, ile już jakiegoś numerku cię wykorzystałem, nie?
No dobrze. To ja ci będę mówił, ja będę sobie skreślał, bo ja mam karteczkę, to ci będę mówił.
Dobra.
No.
Eee, to teraz... siedem.
Siedem. Siedem mamy tutaj. No, dalej.
jedenaście.
O! No nie, wybrałeś najgorszą z możliwych opcji dla mnie. Dalej.
Czyli dla mnie najlepsza.
No. Kolejny zawodnik.
Eee, czekaj. Teraz... pięć.
Numer pięć. Akurat bardzo dobrze.
dwa.
Dwójka też bardzo dobrze.
jeden.
Jeden. No nie za bardzo. No.
Mm, sześć.
Trzeba mówić dwójkę, jedynkę,
Szóstka.
siódemkę, szóstka.
A.
Dobra. Wtedy idzie na szóstkę. Jeszcze masz do wyboru czterech zawodników.
Wiem, tylko czekaj, bo myślę, których. Dobra, trójka.
Trójka. Okej.
Dziewiątka.
Okay. Nie! No nie wierzę. Dobra, zobaczysz mój skład potem. Czekaj, yy, powiedziałeś trójka, dziewiątka, szóstka, jeszcze piątkę też mówiłeś, to jeszcze dwóch zawodników ci zostało.
Osiem i dziesięć.
Osiem i dziesięć. Dobra. To teraz y, moja kolej.
No.
Dobra, niech będzie piątka.
Czekaj, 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 muszę na grę kliknąć. Piątka.
Już?
Czekaj, to może ja też to nagram i to żeś ty też rzucił. Dobra, to wkładam teraz y, piątkę. Czekaj, ja tu piątkę na pas groliłem. A tu jest piątka, dobra.
Yy, teraz niech będzie siódemka.
Siódemka. Dobra, gdzie, gdzie to jest siódemka? Tu.
E, trójka.
Czekaj, ja tu muszę zapisywać. Siódemka, trójka.
Mhm. E, jedenastka.
Ej, ja nie mam jedenastki.
Musisz mieć.
Nie, ja mam dwunastkę. Dobra, no.
No. E, niech będzie... Trójka. Nie, już była.
No.
To numer dwa.
Eee, czekaj, gdzie tu jest dwójeczka? O Jezus Marian. No.
Szóstka. Yy,
Czekaj. Czekaj, czekaj, to, to jest dwójka, szóstka już, dobra.
dziewiątka. Dziesiątka. Powiedz mi jeszcze, co zostało. Ile zawodników?
Eee, czekaj, dziewiątka i dziesiątka, tak?
Tak.
Dziewięć, dziesięć. Może jeszcze tak. E, czwórkę, jedynkę i ósemkę.
Tyle numerów zostało, tak?
No.
Dobra, to ósemka. Jedynka i czwórka.
Dobra.
Dobra, także widzimy się już w spotkaniu. Dobra, to w takim razie pokaż, co tam masz.
O, widzę, że też masz obrońcę na tym. Na bramce.
No tak.
Bramkarza na lewej obronie. Ej, to by się tu trzy, trzy czwarte rzeczy nie zgadza. A nie, S P M, no dobra, tyle to... Nie zdążyłem nic zobaczyć praktycznie.
<laughs> I zapomniałem dodać, że ta... Po prostu wygrany dostaje pięćset końców.
Kto tak powiedział?
No ja teraz.
No to mów, ale ja się nie muszę zgadzać.
<laughs> Jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
O, o, brawo przy piłce. Claudio Bravo. Iniesta, Iniesta!
Ty!
Ty kurwa, nie było spalonego.
<laughs>
Ale bramka byłaby zajebista.
Jo, ale bramka była cud miód malina.
Ja, ja myślałem, że w ogóle ten... Ja myślałem, że po prostu czegoś mi nie zaliczyło, nie? Że to się odbiło po prostu linii, a tu dupa i powinien być gol. Alba, podanie do Benzemy, Benzema. Benzema wrzuca i cross!
I dupa obrońcy. Dobrze. Faulowany. Ale tu Zuniga.
Alba!
Zuniga. Do... Ej, to jest czerwona kartka.
Jest!
To powinna być czerwona. Wach, tak jest właśnie. Brutalny faul na Zunidze.
Ej, nie, no. To się...
Dobra, to teraz kim by tu strzelić? <laughs>
Ważne, jak im strzelić tak ładnie.
No właśnie nie.
O, Konoplianka.
I uuu, pierwsza interwencja Diego Godina.
Godin obronił. Patrz, co za bramkarz. To jest rasowy bramkarz, tak? On nie powinien być na, na obronie. Lewym, prawym, ale...
Bo wtedy mógłbym mieć problemy. I Gundogan! Bramka na jeden do zera.
Moja i tak była ładniejsza.
<laughs> Nie strzeliłeś. Jednak dobiegł. Andrzej Schürrle.
E, no, Konoplianka. Jest rasowym obrońcą.
Dośrodkowanie do nikogo.
Nie wiem ile gwiazdek ma Kroos, chyba trzy, nie?
Nie, chyba nie, nie wiem.
Tak.
Podanie prostopadłe Bellarabi.
Nigdy... Ej!
Bellarabi. Uj, co za interwencja Godina.
Godin.
A już powiem ci, że ja mam osiemdziesiąt staminy i nie dawałem. Więc...
No i co z tego wystarczające. Ale Godin to ładnie wyjął.
Co mówisz? Pa, znowu piąstkuje. Dobrze. Zuniga.
Dobra, tak zrobił.
Camilo Zuniga. Camilo Zuniga. No touch dribbling, pole karne, strzela i Godin broni.
O, Godin to zrobił!
Ale <laughs> już nie miał szans z dobitką na pustą bramkę i Schürrle strzela na dwa do zera w czterdziestej szóstej minucie.
Nie, to spalony ewidentnie.
Nie, koniec pierwszej połowy. Także lecimy z drugą połową.
E, tam to jest ciągle pierwsza.
Camilo Zuniga. Słyszałem to.
To ode mnie zadzwoń.
I Bellarabi strzela! I Godin znowu broni, ale...
Nie, to bardzo wszystko pada.
Nie, no to wszystko są umiejętności Andre Schürrle. To pięćset końców w kieszeni będzie.
Co?
Mówię, żeś mnie zmylił tym dośrodkowaniem. Ale tymczasem Camilo Zuniga. Podanie do Schweinsteigera. Schweinsteiger strzela z dystansu i... Wolę o tym zapomnieć.
Nie trzy kilometry nad bramką.
Ramos.
Widzisz, jak Godin broni, twój Cahill nic nie broni, nic nie obronił.
<laughs> Bo nic nie strzelałeś.
Nie, tam na początku meczu ładną bramkę strzeliłem, ale ten sędzia jest głupi.
To był strzał w poprzeczkę. I będzie longshotcik! A, jednak Godin. Toni Kroos. Co zrobi? Wrzuci i traci piłkę.
No, ej, no brawo, coś ty odwalił.
Chociaż może jednak Schürrle dobiegnie już bez staminy, ale ciągnie. Dobrze. Wrzutka. I Zuniga. I mamy cztery do zera.
Ono
Co ty zrobiłeś?
jest.
A tak w ogóle odwróciłem się w drugą stronę, nagle patrzę, mam piłkę pod nogami.
Karim Benzema, podanie do Iniesty.
Nie, on to obroni.
Iniesta.
Begović, pchaj się!
Iniesta! jeden do zera.
A no. Jakie jeden do zera, cztery do jednego?
Dzieła! Ja tu się ten dowartościowuję.
Ale ja myślałem, że już Cahill to obroni, albo przynajmniej, że Begović cię wypchnie. A tu jest rzut wolny dla mnie.
Camilo Zuniga. E.
Aha, to było podanie w ogóle, ja myślałem, że to był ten błąd Fify.
Nie, ja podałem. Schweinsteiger z dystansu i...
Godin, co za bramkarz.
Co Godin.
Powinni mu zmienić ten, y, pozycję z obrońcy na bramkarza.
Jak kiedyś Puyol. Nie. Nie pamiętam zresztą. A, Zuniga.
Ej, pad mi walnął.
Dośrodkowanie. I pięć do jednego.
Ej, nie ma, pad mi padł. Serio, ja się w ogóle nie mogłem ruszać. Zobacz sobie na filmie. Znaczy na powtórce.
No dobra.
Ej, bateria mi padła.
Postaraj się jeszcze trzy minuty wytrzymać. Max cztery. Thiago. Camilo Zuniga. A spróbujemy z dystansu jebnąć. No <laughs> co robi Godin?
Co za Godin w ogóle. Ej, nie ma. To jest...
Nie, ale ja nie mam pytań. Co robi Godin w tym meczu? Strzały z dystansu nie mają problemu wpaść.
Broni lepiej niż Neuer, ty.
Dawaj, Toni Kroos, uderz. Poprzeczka.
Nie!
Dobra, no to z takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie. Jeszcze potem wam dam e, screena, jak Czyku przelewa mi pięćset końców na moje konto. Także...
Gówno, nie przeleję mu.
<laughs>
Ja mówiłem na początku filmu, że ja się na to nie zgadzam.
Mówiłeś.
Ponieważ y, ten mecz był oszukany, gdyż y, mi padł, padł to raz, a dwa, że on oszukiwał, na pewno.
Tak, dokładnie. No i jeżeli chcecie, to link będzie w opisie do kanału Czyka. Także jeszcze dzisiaj spróbujemy nagrać u niego rewanż, no. Także pożegnaj się.
Ja ci nie dam pięciuset końców, nara.
No, to siemanko.